Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru Amber. E, po godzinach koźlak pszeniczny i jest to mm, e, dziesięć lat tej serii. Wznowienie. E, ale nie udało mi się wypić oryginału dziesięć lat temu. E, w styczniu dwa tysiące piętnastego roku uwarzyliśmy pierwsze piwo z serii Po godzinach. Po dziesięciu latach mamy dla Was jubileuszową reedycję koźlaka pszenicznego. Ciemne, treściwe i delikatne, rozgrzewające piwo, które łączy cechy charakterystyczne dla koźlaków i piw pszenicznych, słodową głębię i owocowo-przyprawowe nuty dobrze sprawdzają się zimową porą. E, Piwo ciemne typu koźlak pszeniczny, niefiltrowane, pasteryzowane, sześć przecinek dwa procent alkoholu, piętnaście przecinek jeden procent wagowo. Składniki: woda z własnych ujęć głębinowych, słód jasny pszeniczny, słód karmelowy jęczmienny i słód jasny jęczmienny, chmiele Sybilla i Marynka, drożdże górnej fermentacji z własnej stacji propagacji. <clears throat> Okej. Czemu nie? Półlitrowa butelka. Ładnie tutaj wytłaczana. I mamy piwo. O, kapsel jeszcze. Biały. E, tylko piszę e, specjalność Pomorza, e, browar Amber. Tylko tyle. <clears throat> Jak widzicie, było bardzo dużo piany. Zresztą, jak zobaczycie nalewanie, to była praktycznie sama piana. Drobnopęcherzykowa. Teraz zdążyła już opaść. Okej, okej, chyba przesadziłem teraz. Piwo e, takim, o takim brudnym, e, bursztynowym kolorze. <laughs> To wygląda, jakbyśmy troszkę dodali mleka do herbaty. Piana przy nalewaniu była e, niesamowicie wielka, drobnopęcherzykowa. Teraz, jak widzicie, już się tak postrzępiła, już nie wygląda tak e, efektownie. E, leciutko tak kremowo. No, nie jest biała do końca, zdecydowanie. E, Okej. Jak jest z aromatem? O, bardzo przyjemnie. E, taki fajny, świeży banan.
Przyprawy, trochę goździka, ale gdzieś tam z spodu też wychodzi karmel. Hmm, bardzo przyjemnie. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Piwo jest praktycznie płaskie. Większość nagazywania widocznie poszła w pianę. Jest miłe. Rzeczywiście dosyć, no, może nie głębokie, ale takie bogatsze. Pełne ciało, ale bardzo łagodnie się je pije, delikatnie, rzeczywiście relaksacyjne. Jest banan i są przyprawy. One nawet rozgrzewają tak gdzieś już na końcu ten przełyk, ale to jest właśnie takie rozgrzewanie właśnie e, przyprawowe. Ehm, czy ja wiem, czy alkohol się do tego dodaje? No sześć przecinek dwa. Teoretycznie można by, by go już wyczuć. Mm, ale wydaje mi się, że to tylko przyprawy. E, trochę cynamonu, trochę goździków. E, jest przyjemnie, delikatnie. Nawet jest odrobina goryczki. Wydaje mi się, że jest taka bardziej mm, ziołowa. Piwo zdecydowanie na po godzinach, e, relaksacyjne, ale zarazem odświeżające, e, bardzo łatwo pijalne. Dobre, dobre. Taki rzeczywiście miks mm, pełnego, słodowego e, koźlaka z, ze świeżymi nutami właśnie bananów, mm, takim, taką przyprawowością e, piwa pszenicznego. Także hmm, dobra rzecz. Warto spróbować. O tak. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.